O rety, co tam się dzieje? Miley, przestań, bo się zranisz. Ten nóż jest ogromny i bardzo ostry. Wiesz co? Lepiej już weź pokrojone frytki. Proszę. O, dzięki, babciu. Mam pomysł. Upiekę te frytki w gofrownicy. Wsypuję, zamykam i czekam. Ekstra! A chcesz może dodać do tego sera? O, babciu, kolejny fajny pomysł. Chcę, tak będzie o wiele pyszniej. Wyjdą mi przepyszne serowe gofry, które na pewno zachwycą Betty. Możemy mieć na to nadzieję. A jak tam moje kwiatuszki? Gotowe, jakie aromatyczne. A ja już zdążyłam zbudować całą wieżę z frytek. Często